Cześć, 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 witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony kolejny odcinek, trzeci już z tej seryjki na tym kanale z Minecrafta, z serii, gdzie no, gramy na najtrudniejszym survivalu, najtrudniejszej mapie do survivalu Minecraft, podobno, więc przekonamy się. Jest ze mną, jak widzicie, po prawej stronie Barszczyk, bo wbiliście te 15 łapek w górę w poprzednim odcineczku, więc zaprosiłem już Barszcza. Wydaje mi się, że już będzie nas trzech, maksymalnie do czterech osób, maksymalnie. Wydaje mi się, że trzech to już będzie i tak spoko. Ale jest ze mną Barszczyk, cześć Barszczu, tylko gdzie ty jesteś?
Hej.
Wracasz już czy jeszcze nie?
Tak, już jestem obok.
A, widzę cię, biegniesz.
No nie biegnę.
O, <laughs> Barszczyk poszedł w świat. Już przetestował licznik śmierci, bo też w komentarzach było, że pytałem się o licznik śmierci. O, Barszczyk jest, wierny widz, wierny moderator, cześć Barszczu.
Tak, witam.
No co będziemy robić? Dalej sobie zadanka wykonywać. Ja postaram się dzisiaj wejść sobie do Netheru. Gdzie mi się uda. Ej, telefon znowu, serio?
<laughs>
<laughs> Nie. Dobra, wyciszam telefon. <laughs> Możemy nagrywać dalej. Dobra, masz tam jakieś już sobie zebrałeś?
Nieźle.
Mój kompanie do tej... O, jest, jakiego patrzcie, jak magnata, hop. Dobra. Ej, czemu książkę mi zawinęło? Gdzie jest książka przetłumaczona? A, jest na środku, dobra. Ale mnie strollował Barszczyk, jeszcze nic, już mnie strollował. Jak widzicie, dedy są, Barszczyk przetestował. Ja też już nie powiem, że raz padłem. Jak czekałem na Barszczyka, że się połączył, wpadłem do tej lawy tutaj od tego. <laughs> Koblarki. Więc <laughs> no, więc S. Moje zadanie dzisiaj, spróbuję zrobić portal, jak mi się uda. A Barszczyk nie wiem, co on tam będzie tworzył. Podejrzewam, że będzie Mob Grinder tam próbował zrobić. Ale do Mob Grindera to podejrzewam dużo itemów i surowców będzie potrzebne.
Tak.
Więc wydaje mi się, że chyba najlepszą opcją będzie w Netherze. Jak zobaczymy, co tam w ogóle będzie. I by trzeba zebrać trochę... Trochę by trzeba zebrać pewnie drewna też. A i patrzcie, co nam udało się znaleźć. Znaczy sam do nas przyszedł grzyb. Wieśniak zombie. Ciekawe, kiedy nam on zniknie stąd. Podejrzewam po pierwszym zapisie w mapy, ale zobaczymy. <laughs>
Ale tu masz tak tego drewna.
Tak, ale to wiesz co, bo będę potrzebował... Oj, na pewno będzie... Czekaj, będę potrzebował... Co ja będę potrzebował? Wodę i
Lawę.
lawę, znaczy bardziej to lawę i do tego będzie mi drewno potrzebne. Wodę, właściwie to tylko jedno wiaderko wody.
No.
Więc lapis tu mam, więc mogę sobie rozłożyć i wykopać. I tak by trzeba może nieskończone to źródełko wody zrobić. Wiem, jak to nawet zrobię. Dobra. O Boże, kupiłem dwa i tak. No nieważne. Dobra. Działamy, próbujemy, walczymy. Dzisiaj, jak mówię, postaram się wejść do Netheru. Barszczyk będzie tutaj czarował swoją obecnością.
Tak.
Esa. I co, by trzeba portal gdzieś zrobić? No odludziu.
Tak, no. Przydałoby się.
Przydałby się portal. Dobra, tylko to teraz by trzeba zdobyć ile? 8 wiaderek lawy. <laughs> Esa. Więc nieźle.
10.
10, więc drewno potrzebne, więc potrzebne są batyki. Ja pierdziu. Okej. Okej, więc trzeba iść zbierać chyba patyki. O, dobra, nie stać mnie. Nie stać mnie. Dobra. I puste wiaderko, okej. Więc spoko. Z jednym wiaderkiem podziałamy? Nie, tu gdzieś miałem jeszcze te wiaderka. A nie, to wiaderko muszę mieć do wymiany. Mam wodę. O! Wiem, gdzie wodę wyleję w sumie tutaj. Będzie łatwiej się schodzić. Barszyk już tam ora pole.
No.
Dobra. Woda niech tam sobie zleci. I siup. Próbujemy zadziałać z lawą. Wiaderka będziemy mieli, to będziemy sobie wymieniać i powoli będzie powstał portal. Tylko teraz gdzie go tutaj zrobić? Gdzie zrobić ten portal, panie Barszczu? I tak pewnie będziemy go kiedyś tam przynosić. Więc jak tutaj byśmy wzięli...
Ciekawe czym.
Z diaksowym kilowym, chłopie, zaraz będą diaksowe sety, mor. Raz, dwa, trzy. Tak. Tak.
Co ty
Portal buduję, wiesz? Panie Nikodemie. Normalny. Ej, wiaderko z wodą nam jest potrzebne. O shit. Baczek tam zawzięcie sobie zbiera. Dobra, wiaderko z wodą. Bam! Wodę mamy. W opór, więc git. Jedzenie się skończyło. Więc słabo.
Na widzowie.
Okej. Może być, może być. Zaczynamy. Raz.
Nie zwal tego.
Właśnie, ej, dwa.
Trochę zrąbałeś już.
Już zrąbałem, nie?
No.
On będzie musiało być wyżej to po prostu teraz.
Tak.
I na dole musi być jeszcze jeden ops. Nie, jak zrobię jeden na dole ops i tam wtedy niżej, to będzie git.
No, no to będzie git. No.
Dobra. <laughs> Już by było zwalony. <laughs> Masz tam patyków, panie gościu?
No, trochę mam.
To przekształć to może na drewno, co?
Czy ja tu mam furtkę? Jakąś taką, żeby można było zużyć? Nie mam. Zaraz będą się moby zrasić. Jak tu szybko dzień leci. Ja pierdziu.
No trochę szybko.
3. Tam kolejne. Dawaj te patyki. Przerabiaj to na drewno, panie kolego. No, będzie pierwszy dead. Pół serca, pół serca, movement dzika, szybko.
Jezu.
O kurczaki, pół serca. <laughs> Już by był pierwszy dead na odcinku. Essa.
Jezu.
<laughs> Jak się pochowali. No co, trzeba czekać.
No trochę trzeba.
Ej, mam serce.
Sorry.
Jedno.
Ja też.
Nie za dużo rzuciłem. Masz dwa. Trzymała ta Hawira dla nas ogólnie. <laughs> Jak się kampią. Co?
Oj, oj, oj.
Barszyk. Gdzie się zrespisz? Znowu w tej dziurze? A tu jesteś.
Nie, na farmie.
Nice. O, dzień się zaczyna. W końcu.
No.
W końcu. <laughs>
Po 20 minutach chyba.
Jeszcze brakuje fest dużo. Jeszcze brakuje raz.
Pół portalu. Nie, 3.
Nie, trzech. No tak, trzech brakuje. Raz, dwa, trzy. Czyli trzeba zbierać patyki jeszcze. Zbierajmy patyki. Właśnie, bo tu jest keep inventory włączone i teraz nie wiem, czy to powinno być włączone, czy nie. Tak było bynajmniej jak zaczynałem, więc... Oj, Barsik widzę testuje tutaj licznik śmierci. Zobaczymy jak długo. Możecie obstawiać w sumie w komentarzach.
Tak.
Kiedy zginę. <laughs> Może być to w sumie za chwilę. Więc dajcie znać. Ej, może starczy. Ej, jednego zabraknie. Nie, starczy, git. Akurat na trzy. Akurat. Raz. Dwa. Ale nie mam flinta. Ogólnie. Ej, trzeba jakoś ten...
Nie ma tu.
No właśnie to nie będzie flinta, trzeba to jakoś zapalić drewnem chyba.
Ta.
Mam nadzieję, że się zapali.
Jeszcze jedna lawa potrzebna.
O nie. To trzeba... Co trzeba do lawy?
Tak.
Drewno znowu, kurczę. To cały... Znowu musimy 24. Szybka akcja.
Raczej już jest.
Mówisz? Ogólnie Barszyk możesz rozpalić, a ja muszę przeawczyć. <laughs> Znowu.
Spoko, spoko.
Ja mam chyba nawet ja. Ja.
Jedną lawę mówisz. Jedna lawa czy dwie lawy muszą być? Jedna, nie? Wystarczy. Tylko weź deski.
To.
Wziąłeś deski?
Biorę sensor.
Uwaga. Gdzie to wylewać, panie? Tu. Dobra. Więc czekamy. Niech się pięknie rozpala.
Tak. Spoko, spoko. Ogarnąłem łóżko.
Zapalił się? <laughs> Portal się zapalił.
Zabrałem się na łóżko.
Ta? A no ta. No. Spawn point esa, więc dzień będzie noc będzie szybciej mijać. Nareszcie.
No.
Trzeba Hawirę powiększyć po prostu, ale to już pewnie w następnym odcinku lecimy. Chodź, wchodzimy do portalu, zobaczymy.
Dobra, jeszcze nie wchodzimy, chcesz?
No, idziemy. Idziemy, idziemy. Co się wydarzy? No, jeszcze klepę dostałem. Postęp. O kurde.
O kurde.
Co jest? O kurcze. Mam, dobra, mam piasek, to jak coś to się podbudujemy ogólnie. Bo to jest villager. Co tu można? Spawner, dobra. Jajko przy połomyk, czyli blaze'a. Wiadro z lawą. Czaszka, szkielet. Tutaj nic... A ja myślałem, że więcej tego będzie w tym netherze. Ale brodawy są. Brodawki można wziąć.
No można zdobyć złoto.
A tutaj złoto... Co, czekaj, o Jezus. A, bo ty patrzysz na gnoja. Okej. Kurde, ja już dawno oglądałem ten odcinki z tego i zapomniałem, ja myślałem, że to troszkę inaczej wygląda. <laughs> Co to można?
No.
Netherrack. Piasek dusz, jeden ten, więc netherrackiem będziemy się pewnie budować cokolwiek. Bierzmy trochę, będą poty kiedyś. I na spawner. O ty! Ale patrzcie, snajper.
No ej.
Żelazo i piasek dusz na spawner i jajko musimy zdobyć. Jakiś... Oj, warszyk. Z drugiej strony też.
<laughs>
O nie. Uciekam. Z powrotem. Nie. <laughs> Zginąłem. No dobra, ale mamy w łóżku.
Zepsuł mi portal, śmieć.
Portal ci zepsuł?
Tak.
<laughs> Nie wrócisz teraz?
Tak.
Bym musiał wejść. To się zdążę Ej, nie wiem, próbujemy. Wchodzę. Czy drugi powstanie obok? Ej, na dole powstał, dobra, git, jeszcze lepiej.
Ale. I teraz no portal.
O shit.
Nara? O nie, śmieć mam jedną. Barszczyk już 6, ale sobie stukałeś, ty. Więc nice. Ej, elegancko bym powiedział. W sumie co dzisiaj zrobiliśmy? Tylko portal do Netheru. Więc słabo trochę. Ja dużo awczyłem.
Tak.
Barszczyk przyzna, że awczyłem.
I... No, ja 7 deadów zrobiłem.
<laughs> 7 deadów w jeden odcinek, co to będzie później?
<laughs>
To co, Barszczyk? Jak zostawią z jakieś znowu 15 łapek, to może jeszcze kogoś się ogarnie do ekipy, nie? Ale to może już nie w tym tygodniu, ale w przyszłym tygodniu.
No.
W tym tygodniu jeszcze może jeszcze jeden odcineczek razem nagramy. No to co, szybki odcinek, tylko jak stworzyliśmy portal, nic więcej się nie działo.
Okej.
Więcej ja awczyłem w sumie, Barszczyk tutaj więcej ogarnął, więc dobrze.
No.
Jest taki gościu. No. A może jeszcze... Weź, co? Są łóżka, więc fajnie też, bo będzie można się przespać.
No, w końcu.
Ja zrobię marchewki. W sumie jest trochę kości. Masz może ten do robienia? Tą? Tutaj pola. Weź tutaj pole uprawne zrób jeszcze, jak masz tą swoją maczetę. Dawaj jeszcze jedną. Jeszcze jeden pasek. Dobra. Masz jedzenie trochę. W sumie ona dużo nie daje, ale zawsze to jest normalne jedzenie.
No tak.
Masz jeszcze jedno. Więc git. Nie no, w sumie można by powiedzieć tylko, że nie było chyba zadania z marchwią. Ale...
Była chyba farma pszenicy albo marchwi.
Tak, pszenic, czekaj, zrób platformę trawiastą, to mamy. Zbuduj diament, zdobądź diament, to mamy. Zbuduj generator kostki brukowej też. Farmę pszenicy, zbuduj farmę trzciny, czy tam pszenicy. Jest farmę pszenicy marchwi, okej, no to mamy farmę pszenicy, tak, marchwi można powiedzieć. Stwórz łóżko, oho, no nice, no to mamy dwa. Zbuduj teleport do netheru, portal do netheru, teleport. Więc co, ej, zrobiliśmy trzy, nieświadomie w sumie. Zobacz, cały set diamentowy, spawner blazów, ugotuj miksturę, zdobądź złote jabłko, wymień się z villagerem na ramę do portalu, zbuduj mob grinder.
No.
Wydaje mi się, że chyba się zajmiemy trochę tym potkami, znaczy postaram się te blaze ogarnąć. Tu cały czas nasz ten villager siedzi, jeszcze się nie zespałni, więc fajnie. Więc powiem ci, że w miarę to wyszło. To Barszczu, ja bardzo bym dziękował ci za odcineczek.
No.
No co, widzimy się już w następnym odcineczku. Nie, panie Barszczu?
Tak.
Zostaw lajka, zostaw suba, żeby Barszczykowi smutno nie było, że wystąpił i nie ma dużo lajków. No mówię, jak wbijemy 15 lajków, no to pojawi się w następnym tygodniu może... W następnym, wydaje mi się, tygodniu kolejna osoba, która będzie odwalać za mnie czarną, brudną robotę <laughs> i zbierać drewno dookoła mapy. Więc nara!
Nieźle. Pa, pa.